Witold Stoch, jestem prawnikiem Konfederacji. Razem ze mną Michał Wawer, członek Rady Liderów Konfederacji, mecenas, i Jakub Kalus, także prawnik Konfederacji z naszego biura prawnego. Szanowni Państwo, jako prawnicy chcemy dzisiaj odnieść się do pogłosek medialnych dotyczących możliwości wprowadzenia instytucji sędziego pokoju do polskiego wymiaru sprawiedliwości. Takim krokiem w tę stronę jest powołanie przez pana prezydenta Andrzeja Dudy zespołu eksperckiego, który miałby się zająć wprowadzeniem czy przemyśleniem tej kwestii. Naszym zdaniem wprowadzenie takiego czynnika społecznego, czyli sędziów pokoju, którzy orzekaliby w drobnych sprawach, mogłoby rozruszać trochę ten skostniały system sądownictwa, jaki mamy do czynienia w Polsce. Dziwi nas jednak to, że pan prezydent, który tak wiele mówił o współpracy podczas kampanii, pamiętamy, że przed drugą turą tak zachwalał Konfederację, nie zaprosił ani nas, ani innej partii opozycyjnej do konsultacji w sprawie tego projektu. Wspólnie można by wypracować bardzo dobry projekt, który rzeczywiście uzdrowiłby w pewnym sensie polskie sądownictwo. Jako Konfederacja jesteśmy gotowi do merytorycznej debaty także o sędziach pokoju, także o innych zmianach w sądownictwie, o których powiedzą więcej dzisiaj moi koledzy. I jako Konfederacja wystosujemy do prezydenta wniosek, aby właśnie nasz prawnik Michał Wawer, członek Rady Liderów Konfederacji, został dołączony do tego zespołu eksperckiego. Szanowni Państwo, mamy do czynienia w Polsce z taką sztuczną separacją trzeciej władzy, władzy sądowniczej od obywateli. O, ta władza sądownicza chyba jest najdalej od obywatela. Obywatel w zasadzie nie ma wpływu na, na wybór e, sędziów. Tutaj ta, jeśli dobrze byłaby wprowadzona ta instytucja e, sędziów pokoju, mogłoby to spowodować, że władza sądownicza byłaby bliżej społeczeństwa. <coughs> Przepraszam. Wiadomo, że wyroki w Polsce są wydawane bardzo opieszale. Taka instytucja sędziów pokoju mogłaby usprawnić działanie sądów. Sędziowie, którzy zajmują się często grubymi sprawami, nie musieliby się także zajmować takimi sprawami drobnymi, którymi mogliby się właśnie zajmować sędziowie pokoju. Na koniec wypowiedzi taki drobny żart, ale może i nie żart. Jak wiadomo, po angielsku pokój to peace. Mamy nadzieję, że ci sędziowie pokoju nie staną się sędziami PiSu i zamiast przekształcenia, przejścia bardziej do systemu obywatelskiego, sądy znowu pójdą w stronę upartyjnienia.